Jesteśmy w Łowiczu na budowie mostu na rzece Bzurze. Proszę powiedzieć, na jakim etapie jesteście? Widać z tyłu prace ważne, bo to jest pierwsza warstwa masy bitumicznej wylana na most. Ale co dalej? Proszę powiedzieć coś o tej masie, bo to, to dosyć niezwykła masa.
No, akurat dzisiaj jesteśmy na etapie wykonywania warstwy wiążącej z asfaltu lanego. Dzisiaj jest pierwszy dzień układania tej masy. Planujemy ją zakończyć w dniu jutrzejszym, a następnie przystąpimy już do takich, można powiedzieć, robót budowlano-wykończeniowych. No, w najbliższym czasie planujemy wykonać nawierzchnię chodników, montaż bariery poręczy na obiekcie. No i potem czekamy, aż ustąpią, że tak powiem, wody rzeki Bzura, żeby skończyć po prostu roboty takie porządkowe na, na spodzie obiektu.
Mhm. Ale będzie też, chyba już przygotowania trwają do tego, żeby właśnie wykończyć nawierzchnię na całości, prawda, inwestycji.
E, tak, no z, z tego, jakie posiadam informacje, wytwórnie mas bitumicznych mają się otworzyć około piętnastego marca i wtedy byśmy już myśleli, że tak powiem, gdzieś w połowie marca przystąpić do tej ostatniej warstwy na, na tym stricte zakresie drogowym, czyli na dojazdach do mostu, na rondzie, na ulicy Tkaczew, Starorzecze i, i, i ulicy Mostowej.
Mhm.
Natomiast to będzie uzależnione, tak jak mówię, od momentu otwarcia mas, wytwórni mas bitumicznych, no i ewentualnie od warunków pogodowych, nie? No bo wiadomo, że w marcu jeszcze mogą przyjść takie jakieś opady deszczu, nawet śnieg albo ujemne temperatury i to nas będzie trochę hamowało.
A proszę powiedzieć, kiedy przystąpicie do rozbierania tej y, tymczasowej kładki, która jest nad Bzurą w tym momencie?
No, kiedy przystąpimy? No, musimy wykonać po prostu komplet robót na, na obiekcie mostowym, wtedy mogli, możemy pomyśleć o, możemy pomyśleć o, o, o rozbiórce tej kładki.
Czyli zbliżamy się po prostu powoli do końca tej inwestycji.
No więc powoli się zbliżamy, można powiedzieć, do końca. To już są takie roboty praktycznie końcowe już. Widać zresztą o, za mną ten obiekt i, i to już jest praktycznie.
A jeżeli, jeżeli weźmiemy pod uwagę, nie wiem, sprzyjające warunki atmosferyczne y, i wszystkie inne okoliczności, to
No ja myślę, że w kwietniu będziemy finiszować.
kwiecień.
Tak, tak. Tak można powiedzieć.
Dziękuję, dziękuję bardzo.